Iga Świątek wygrała mecz, którego nie miała prawa wygrać. Cześć, jestem Dawid. Jeśli tak samo jak ja interesujesz się tenisem, to zaobserwuj moje konto. To jest oczywiście taki frazes, który wykorzystujemy w tenisie w momencie, w którym jedna tenisistka ma znakomite liczby, prowadzi praktycznie w każdej statystyce, a mimo to nie wygrywa meczu, tylko wygrywa ta, która teoretycznie w statystykach, w tych wszystkich wykresach, słupkach przegrywa. I właśnie tak było w przypadku finału Igi Świątek z Jekateriną Aleksandrową. Przyznam wam szczerze, nigdy chyba czegoś takiego nie widziałem, a już na pewno nie w meczu, który decyduje o tytule. Jak sobie spojrzycie w statystyki, to Iga Świątek miała mniej asów, więcej podwójnych błędów serwisowych, gorszy procent pierwszego serwisu, mniej uderzeń kończących, więcej niewymuszonych błędów, wykorzystała mniej breakpointów i wygrała mniej punktów. Dosłownie każda statystyka prezentowana po meczu świeciła się na zielono po stronie Aleksandrowej, ale ta najważniejsza, czyli liczba wygranych setów, świeciła się na zielono po stronie Igi. I pewnie pierwszy set miał duży wpływ na to, jak wyglądały statystyki całego meczu, ale mimo wszystko zasługuje to na wyróżnienie i kolejny raz przekonujemy się, że sukces rodzi się w bólach.